Dzień dobry, znajdujemy się w Dąbrowie Górniczej przy ulicy Okrzei 9, dokładnie za moimi plecami. W 10-kondygnacyjnym budynku mam dla Państwa mieszkanie znajdujące się na 8. piętrze, oczywiście z dostępną windą. Przenieśmy się na górę. Największymi atutami nieruchomości są przede wszystkim antywłamaniowe drzwi, jest ciepła woda oraz ogrzewanie z sieci miejskiej, duży balkon. Mieszkanie jest bardzo ustawne, jasne, doświetlone z dwóch stron. W każdym pokoju znajdują się naprawdę duże, nowe, plastikowe okna. Jeśli chodzi o lokalizację, znajdujemy się w ścisłym centrum Dąbrowy Górniczej, aczkolwiek jest to druga linia, przez co mamy ciszę, spokój, a zarazem mamy dostęp do wielu punktów usługowych, restauracji. 3 minuty na nogach, mamy dostęp do centrum handlowego Pogoria oraz do aquaparku Nemo. W niedalekiej odległości, 10-15 minut samochodem, znajduje się jezioro Pogoria. Księga Wieczysta ma 75,44 m2, na co składa się 73 m2 mieszkania oraz niewielka piwnica. Nieruchomość jest zdecydowanie z przeznaczeniem do remontu, ale najważniejsze rzeczy są wymienione piony oraz instalacja elektryczna w całym mieszkaniu jest miedziana, co pozwoli zaoszczędzić dużo nerwów oraz przy okazji pieniędzy. Zostawiliśmy specjalnie stół oraz kanapę. Zapraszam Państwa na prezentację. Możemy już nawet tutaj podpisać rezerwację. Jakub Grzybek, Lockum Nieruchomości.